Witam Cię cieplutko, moja kochana, mój kochany. Poczułam, żeby nagrać przekaz mikołajkowy. Chciałabym, żeby to był dla Ciebie jakiś, jakiegoś rodzaju prezent. Nie wiem, czy w postaci wiadomości, informacji, czy w postaci energii, która popłynie do Ciebie mm, przeze mnie. Zostawiam to już tutaj górze i zaraz powiem, co do mnie przyszło, kiedy, kiedy wyciągnęłam te karty. Chciałabym jeszcze na wstępie podziękować, że jesteście. Dziękuję za Wasze komentarze. Zawsze je czytam i zawsze jestem za nie wdzięczna. Dziękuję tym pięknym osóbkom za wsparcie w postaci kawki. To był dla mnie dzisiaj bardzo miły poranek, kiedy zobaczyłam, że mam dwa mikołajkowe prezenty. Także bardzo, bardzo jeszcze raz Wam dziękuję. No i zaczniemy. Mamy ósemkę kielichów w odwróceniu, mamy szóstkę buław i mamy Danus obietnicą. Myślę, że praca nad uzdrawianiem siebie, Twoja praca nad uzdrawianiem siebie, poznawaniem siebie, stawianiem siebie na pierwszym miejscu, praca nad tym, by porzucać wszystko to, co ci nie służy, to, co ciebie rozprasza, jakby tu została wykonana, jakby kończył się zwycięstwem czas głębokiego uzdrowienia i tu wracasz do swojej prawdziwej natury. Ta zablokowana wcześniej energia zostaje poruszona. Ruszasz do przodu, zostawiasz za sobą to, co negatywne. Wychodzisz z takich beznadziejnych sytuacji. No i masz tutaj obietnicę wielkiego sukcesu, zwycięstwa, powodzenia, błogosławieństw. Więc ta twoja praca przynosi ci tu, myślę, duży, duże dary, duże mm, błogosławieństwa właśnie. Mm, sukces, po prostu sukces.
Wewnętrzny i zewnętrzny. Jakby taka, ta główna energia jest tą energią tego radości, zwycięstwa, wielkiego sukcesu, świętowania siebie, doceniania siebie, bycia uznanym, docenionym również z zewnątrz. Mm. Jesteś kimś, kto tutaj jest w jakiś sposób wyróżniający się dzięki temu wszystkiemu. Więc doceń tutaj siebie i faktycznie w jakiś sposób ten swój sukces tutaj celebruj. Ta karta Danu, obietnica, mówi o tym, że koniec pragnień, a początek marzeń. Jesteś w trakcie realizacji pragnień. To, nad czym pracujesz, pracowałaś, pracowałeś do tej pory, zaczyna przynosić owoce i myślę, że to są owoce wewnętrznej podróży, tej wewnętrznej, uzdrawiającej pracy. To jest to prawdziwe uznanie, poznanie swoich uczuć, uznanie prawdziwych uczuć, głębokie uzdrowienie, głębokie uzdrowienie związane z emocjami. Te dwie karty jakby mi się tutaj tak łączą. Te niebieskie kielichy z tą niebieską, z tym niebieskim tłem. I na pewno to, czego pragniesz, się tutaj spełni albo się już właśnie spełnia. Więc poddaj się temu biegowi wydarzeń i bądź też wdzięczny sobie i życiu, sobie za to, co zrobiłeś, zrobiłaś, a życiu za to, co teraz ci będzie przynosić, bo jakby to jest ta obietnica, że teraz będziesz tutaj zbierać, zbierać te swoje owoce wcześniej włożonych wysiłków. Dobra. Co dalej? Co jeszcze? Paź ognia, paź buław.
Korzystanie z tego wewnętrznego ognia, z ognia pasji, wykorzystanie go, by wzbogacić, polepszyć swoje życie, by było bardziej kolorowe, by było bardziej obfite. I w tym uzdrowia- w tym uzdrawianiu odkrywasz ten swój ogień. Teraz te karty mi się łączą. Tu ona ma na dłoni ogień, tu ma tą malutką roślinkę, którą pielęgnuje. I jakby myślę, że tutaj trzeba pielęgnować tę iskierkę, która się zapaliła, która się gdzieś tam tli. Wciąż i wciąż. I nie wiem, tu jest, ona trzyma ten ogień na dystans, tak żeby on jej nie oparzył. Wykorzystuje go i o niego dba, ale nie daje mu się jakby pochłonąć. Uczysz się władać tym swoim ogniem wewnętrznym. Bo ogień jest i dobry, i zły. Może coś spalić, może nas poparzyć, ale możemy na nim ugotować na przykład sobie coś odżywczego do zjedzenia. Może nas ogrzać. Więc tutaj myślę, czuję taką umiejętność prawidłowego władania, zarządzania swoją energią i również tymi pokusami. Po prostu twój ogień ciebie nie może spalić, a wspiera ciebie. Dobra. I to kreowanie. Znowu jest motyw tej dłoni z tą energią, kierowanie tą energią w odpowiednim kierunku. Mag wykorzystuje wszystko to, co ma, by stworzyć to, czego pragnie. I to jest, to jest po prostu dla mnie tylko potwierdzenie tego, co już wcześniej powiedziałam. To, że twoje marzenia będą się spełniać i sam, sama świadomie będziesz tworzyć swoje życie albo już to robisz. Świadomie kierujesz energią tam, gdzie ona ma popłynąć.
Czy coś jeszcze ten mag mówi? Hmm. Może węże tutaj są dla ciebie jakimś takim duchowym, duchowym zwierzęciem, przewodnikiem, bo mamy dwa węże i ten wąż jakby ją tutaj wspiera. On dodaje jej siły. Albo jest jakiś duchowy przewodnik, który ciebie tutaj wspiera, który pilnuje, żeby wszystko było dobrze. I widzę tu jeszcze rycerza ziemi, więc to nie będzie szybkie jakieś. Myślę, że to będzie powolne to urzeczywistnianie się twoich marzeń. Także tutaj myślę, że jednak ta cierpliwość jest konieczna. To nie będzie tak, o już jutro się budzisz i twoje marzenie jest spełnione, ale masz tą obietnicę, że będzie. Jeśli wciąż będziesz pracować, pielęgnować te marzenia w taki sposób, w jaki to robisz, jakby to się już zadziało, tylko musi, musisz poczekać, żeby to było widzialne tutaj w rzeczywistości twojej. No, musisz dodawać po troszku tego, tego twojego ognia i krok po kroku, krok za krokiem, a nie, że od razu, e, jak to powiedzieć, jakby była taka droga ze świeczkami, to każdą tą świeczkę musisz po kolei tym malutkim płomyczkiem rozpalać, a nie nagle jeden, jedno wielkie ognisko, które zabierze ci cały ten twój ogień, który masz. Po prostu po troszeczku, po troszeczku, ale do przodu. Jesteś w trakcie tworzenia, swoje, tworzenia swojego zwycięstwa, swojego sukcesu. I masz obietnicę, że, e, że twoje marzenia, pragnienia, to czym się zajmujesz, zostanie spełnione. Em, jeśli chodzi o te karty, to chyba tutaj już nic więcej nie dodam. Jesteś w trakcie mm, realizacji, urzeczywistniania swoich marzeń i pragnień. I świetnie ci idzie. Uzdrawiasz to, co potrzebuje być uzdrowione, wszystko to, co cię blokuje. I, i odniesiesz to tutaj, ten sukces.
Także taki to prezent. Przebaczenie. Ta praca wewnętrzna może właśnie być związana, może była związana z przebaczaniem, bo właściwie miałam ochotę tutaj dać tę kartę. Skupienie. Powiem Wam, że te karty tu idealnie pasują. E, skupienie się na tym celu i podążanie w jego kierunku, wciąż to rób. I myślę, że to właśnie tutaj praca z przebaczeniem komuś sobie najbardziej Cię uzdrawia i rozświetla. I wykorzystuj ten entuzjazm, op- optymizm, tą taką, mm, to takie dziecinne nastawienie, że możesz mieć wszystko, czego pragniesz, że nawet to, co wydaje się niemożliwe, jest możliwe. Nawet jeśli coś wydaje się takie dziwne, że to, że to byłoby cudem, gdyby się stało. Tutaj takie podejście, myślę, jest potrzebne. Więc wciąż je podtrzymuj. Jakby twoje życie było takim twoim życiem, tylko twoim. I dawało ci spełnienie. Bo robisz to, co chcesz. To, co ciebie rozpala, rozświetla, tylko ciebie. I nawet jeśli to jest takie naiwne w jakimś tam stopniu, to jest dobre dla ciebie. Życie, które cię wzbogaca i czyni cię kimś wyjątkowym. Dobrze. Chyba nie chcę już więcej tu nic dodawać. Zostawię to tak, jak jest. Kochani, pięknego dnia, pięknego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Miłych Mikołajek, pa pa.